dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku przejdzie do historii jako dzień, w którym zarówno Real Madryt, jak i Luka Modrić ogłosili, że Chorwat odchodzi z królewskiego klubu. Piękny to był czas. Pięknym czasem było posiadanie geniusza piłki nożnej w swoim składzie. Kiedy w dwa tysiące dwunastym roku, tak, trzynaście lat temu, kiedy w dwa tysiące dwunastym roku Luka Modrić przychodził do klubu, którego trenerem był wówczas Jose Mourinho, w życiu bym nie pomyślał, że tak to wszystko się potoczy, bo byłem dużym entuzjastą tego, co Chorwat pokazywał w Tottenhamie i uważałem, że jest to piłkarz, który może dużo dać tej drużynie. No to w życiu bym nie pomyślał, że ta kariera rozwinie się tak, że będzie tutaj zdobyta złota piłka przez Lukitę, że kiedy przychodził, było dziewięć Lig Mistrzów, a kiedy odchodzi, tych Lig Mistrzów jest piętnaście. A wszystko to w momencie, w którym uważam, że w przyszłym sezonie, gdyby reprezentant nadal, reprezentant Chorwacji zostałby w Blancos, nadal miałby jakąś rolę do spełnienia. To nie jest tak, że to już jest bezużyteczny piłkarz. Mimo tego, ile ma lat. A lat Modrić ma trzydzieści dziewięć, we wrześniu skończy czterdziestkę, no i to była piękna przygoda, której nigdy nie zapomnę. pięćset dziewięćdziesiąt meczów dla królewskiego klubu. czterdzieści trzy bramki, dziewięćdziesiąt pięć asyst. Całkiem niezłe liczby, liczby naprawdę imponujące z piłkarzy zagranicznych, czyli z nie, spośród nie-Hiszpanów, tylko Karim Benzema może pos-, pochwalić się większą liczbą spotkań, w trakcie których pojawiał się na murawie w królewskiej koszulce. No i to jest czas, który naznaczony jest dużą liczbą takich naprawdę mocno siedzących w mojej pamięci momentów. Kiedy na samym początku nie wiadomo jak dobrze Chorwatowi nie szło, katalońska prasa stwierdziła, czy oznajmiła całemu światu, że Luka Modrić jest najgorszym transferem sezonu w La Lidze i że Alex Song, który przechodził do Barcelony, jest wzmocnieniem dużo lepszym. Działo się to w zimie. Potem Modrić w Lidze Mistrzów pomógł eliminować Manchester United, między innymi fantastycznym strzałem z dystansu, a sezon później Sezon później udało się zdobyć dziesiątą Ligę Mistrzów przy istotnym udziale Modricia właśnie. Pięknie się zestarzało, jak naprawdę bardzo dobre mleko to, co Katalończycy wtedy oznajmili. I tamten gol Modricia z debiutanckiego sezonu w meczu z Manchesterem United na Old Trafford jest pierwszym takim bardzo jaskrawym, wyraźnym, czysto piłkarskim wspomnieniem, jakie z Chorwatem mam. Sezon później, kiedy Sergio Ramos ładował piłkę do bramki obok bezradnego Thibaut Courtois, no to z rzutu rożnego dośrodkowywał mu właśnie Luka Modrić. Luka Modrić, który pod koniec swojego pobytu w Madrycie Te rzuty wolne już zaczął wykonywać naprawdę bardzo źle, ale ten jeden, ten najważniejszy, wykonany został przez niego absolutnie spektakularnie. Doskonale pamiętam też te wszystkie zagrywki zewniaczkiem. To jest coś, co sprawiło ten jeden sposób zagrywania piłki, ten jeden firmowy znak filigranowego Chorwata. To jest coś, co sprawiło, że naprawdę bardzo mocno polubiłem to, w jaki sposób operuje piłką. Dosyć mocno też pamiętam doniesienia medialne, bo nie kojarzę, żeby ktoś oficjalnie się na ten temat i wprost wypowiadał. Rafa Benitez, kiedy miał ten swój umiarkowanie dobry, powiedzmy, okres jako trener Realu Madryt, próbował wybić to um, z głowy Modriciowi, żeby on tak nie grał, bo to jest nieefektywne i że to jest tylko popisuwa i tak dalej. No i pomijam to, że piłka nożna powinna też dawać kibicom radość, a takie zagrania bardzo przyjemnie się ogląda, ale z jakiegoś powodu całe mnóstwo piłkarzy, no jasne, Quaresma się kojarzy też z tego typu zagraniami, ale mam poczucie, że Modric jest takim dosyć istotnym popularyzatorem tego typu gry w piłkę. A jeżeli to jest całkiem popularne i jest to dosyć, dosyć często wykorzystywane przez najlepszych na świecie piłkarzy, to znaczy, że sens tego jest. No, czasami jest to najszybszy sposób, żeby piłkę skierować w pożądane przez siebie miejsce. To Luka Modrić bardzo regularnie był nazywany zawodnikiem, który może już powinien odchodzić. Było kilka takich sezonów, że mówiło się, że o, on jest już za stary. I za każdym, za każdym razem okazywało się koniec końców, że klub miał rację, zostawiając go i że wynikało to nie tylko i wyłącznie dlatego, że to absolutna legenda już w tym momencie, to po prostu cały czas był piłkarz bardzo profesjonalny i pewnych rzeczy się nie przeskoczy, ale za każdym razem, kiedy wchodził na boisko, to patrząc na datę jego urodzenia, zawsze, ale to zawsze imponował um, tym, w jaki sposób jest przygotowany fizycznie, bo czasami nie dawał rady, ale to był nie tylko um, geniusz, to był nie tylko artysta, to był też piłkarz, który dosyć regularnie potrafił pomóc w walce w destrukcji. Cały czas grał też w reprezentacji Chorwacji, co było dla mnie osobiście frustrujące. Jasne, jestem osobą, która trzyma kciuki za Chorwatów, trzymała jeszcze zanim Modric się w tej reprezentacji pojawił i oczywiście <laughs> obecność Lukity w tej drużynie, no dość powiedzieć, że dwa medale Mistrzostw Świata zdobył z Chorwatami, co patrząc na to, jak mały to jest kraj, to jest naprawdę imponująca rzecz. No w każdym razie, jasne, pomagał e, biało-czerwonym szachownicom, takich nazwijmy, e, bardzo dużo rzeczy osiągnąć, ale no mnie jako kibica Realu Madryt to troszkę frustrowało, bo No w oczywisty sposób męczyło to go wszystko, zwłaszcza że od pewnego <laughs> momentu Modrić piłkarzem młodym już nie był. Kalendarz Realu Madryt zawsze był bardzo intensywny, a jeżeli dodać do tego grę w reprezentacji Chorwacji, to nakładało się to. Momentami można było odnieść wrażenie, że widać po Modriciu e, takie czy inne problemy fizyczne. Ale teraz, patrząc z perspektywy czasu, to na pewno duży podziw, że dawał sobie z czymś takim radę. No i <laughs> ciężko mi w tym momencie mieć do niego o to jakąkolwiek pretensję. Luka Modrić w sobotę na pewno pojawi się na boisku, nie wierzę w to, żeby tego nie zrobił, czyli już pojutrze w ostatnim meczu ligowym. Jestem przekonany, że dostanie przepiękne pożegnanie. Trzymam kciuki, że jeżeli Real dostanie rzut karny, to że właśnie Modrić będzie go wykonywał. No chyba że Mbappé będzie dalej walczył o tego złotego buta. Nie wiem, ale mm, tak czy inaczej bardzo mocno liczę na to, że będzie uhonorowany w jakiś naprawdę fajny sposób, bo to pomijając klasę czysto piłkarską, był też zawsze piłkarz dosyć elegancki i taki no lubiany nawet przez rywali, szanowany. Nieczęsto się zdarza, żeby piłkarze Realu Madryt byli lubiani przez, przez rywali właśnie. Nieczęsto się zdarza, że kiedy schodzi z murawy jakiś piłkarz Realu Madryt, to kibice gospodarzy, kiedy Real gra poza swoim terenem, biją mu brawo, bo Real dosyć często ma zawodników po prostu na całej przestrzeni Hiszpanii nielubianych i to często są dobre powody ku temu, ale Modrić jest jednym z tych piłkarzy, które te oklaski zbierał zdecydowanie najczęściej. I skąd się to bierze? Bierze się to z tego wszystkiego, o czym tutaj cały czas opowiadam, z tej całej mojej laurki. No i mając na uwadze to, co robią kibice klubów, które Realem Madryt nie są, mimo tego, że sam tym kibicem jestem, no to zrobię też coś takiego. Gracias, Luka, i wszystkiego dobrego. Zakończ, zakładam, w tym Dynamie Zagrzeb swoją karierę. Zdrowia, zdrowia, jeszcze raz zdrowia oczywiście. No i trzymam kciuki, że ten twój wymarzony jeszcze jeden turniej w reprezentacji się ziści i że osiągniesz tam jak najwięcej.